Witam was, kochani, w kolejnym, znaczy no nie w kolejnym dniu, bo to jest ten sam dzień, ale no w kolejnym odcinku w Chellington. Natomiast, kochani, musimy zwrócić tę przyczepę oraz nakarmić krowę, ale wydaje mi się, że po prostu przyczepę stąd zwyczajnie wywieziemy. <clears throat> Przepraszam bardzo. I ją zostawimy gdzieś, myślę, tutaj. Na razie z Fordem, bo potem muszę to odwieźć, ale no właśnie, zajmiemy się dzisiaj karmieniem krów, tak jak mówiłem w odcinku wcześniejszym. Właśnie nie wiem, czy to pastwisko się zamyka, zamyka się, dobra. Bo tutaj mi krówki nie uciekły. Zresztą one mogą, kurde, tamtędy wyjść, no ale wiemy o co chodzi. Właśnie to miałem, kurde, zwrócić. No. Także pojedziemy tam sobie ewentualnie później. No nie, nie stać mnie, żeby, kurde, kupić, nie? Cokolwiek, więc... Tu, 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 tu. No czekamy, kurde, na, na produkty odzwierzęce. No mógłbym sprzedać troszeczkę kiszonki, ale na razie to sobie zostawimy. Chociaż nie, moment, bo ja mam tutaj otwarty. Gdzie jest J C B w ogóle? J C B chyba jest w warsztacie. Potrzebuję, kurczę, no coś z, z wheel loaderem. Nie, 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 to się nazywa, to się nie nazywa wheel loader, tu jest. <clears throat> Dobra. Miałem zmienić koła w międzyczasie. Dobra, to ja zmienię koła i widzimy się za chwilkę. I gotowe. No zajęło mi to ponad godzinkę, ale, ale się udało. Także wróćmy do naszego... Yy, właśnie nie wiem, czy to jest, kurde, wieża ciśnień tutaj, czy nie. Chyba nie. Wróćmy do... Właśnie do tamtego. Tura. Czy nie wiem, czy tur to się nazywa to właśnie to ramię, czy to jest ten zaczep po prostu tutaj w ciągniku. No, no, no. O. Dobra. Tak, akurat mam widły do bel, więc spoko. Dobra. Czego tak naprawdę nasze krowy potrzebują poza... No trawę mają, kiszonkę by potrzebowały i to w sumie chyba tyle, plus no właśnie te marchewki. Też nie wiem, czy krowy akurat marchewki. A, wiecie co? Jest tutaj ten, po lewej stronie, nie wiem, czy to widać. Eee... O, widzicie? Wysuwa się. Ciężko mi jest powiedzieć, o, może na, na tym słupku. O, o, o. Widzicie, jest taki, się wchowa i wsuwa, nie? Po lewej stronie. I właśnie, jeżeli jest na równi, to znaczy, że mamy na równi... Ee... Znaczy no, wiadomo, że jak obniżę, powiedzmy, że bym chciał wziąć paletę, o, no to powinienem mieć to równo, nie? No, także okłamałem jednak, ale to jest z niewiedzy. Tylko moment, czy to jest, kurde, Nie tak. Tak, to już jest sfermentowana trawka. Wydaje mi się, że jedna wystarczy. No na tyle krów, co my mamy, to na pewno. No i sianko mamy w sumie też, więc spoko. Gdzie to muszę, kurczę, zawieźć? W tym momencie. Przejedźmy tędy. Mhm, bo tu jest woda. Spoko, spoko. Eee. Hmm. Tu? Nie. Wydaje mi się, że po prostu na środku tutaj, ale... Tak. Bo to widać tutaj po prostu. Ok. Właśnie, pytanie, czy tu jest ten sześć tysięcy. To chyba, że to trzeba, kurczę, faktycznie rozpiąć. A ja nawet nie mam szufli, gdybym to chciał rozpiąć teraz. Eee, hmm, hmm, hmm. Hmm. Nawet nie mogę, kurczę. Momento. Bo tu jest możliwość. Nie, no jest. Eee, aktywuj rozcinanie bel. No właśnie. Więc kurde. Nie do końca ogarniam. Eee, krówki, krówki. Tu są owce. Chellington Cows dwanaście. Jest wody trochę niedużo. No właśnie, mamy tylko tę trawę tysiąc pięćset. Ale mamy grass fermented, możliwość pokarm. No właśnie, słomę też trzeba będzie. I słomę trzeba będzie kupić, kurde, także... Znaczy ten do... E, do beddingu, chciałem powiedzieć. No tą dmuchawę do słomy, nie? Tą taką małą, bo nie stać mnie niestety na nic więcej. E, znaczy najłatwiej w sumie zobaczyć, gdzie jest ten e, trigger. On powinien być na całej długości tego, nie? Hmm. E, puść, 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 puść tę belę. Ona niech sobie tutaj będzie. Natomiast y, faktycznie po tę słomę trzeba by pojechać, więc chyba się zamienimy z Fordem. Zawieziemy tę przyczepę, bo więcej krów na razie i tak mnie nie będzie stać, więc... E, nie tak, tutaj najpierw. Dobra.
Te widły do bel też zostawimy tu. Tu się obrócimy. Tak, zawieziemy to do sklepu. jedenasta godzina, więc spokojnie. Powinno być otwarte. No jak mówię, no na razie na więcej krów mnie nie stać, a jeszcze jak mówię, trzeba troszeczkę będzie to... Będzie zakupów trzeba będzie zrobić. Będzie zakupów trzeba będzie. Moment, bo wydaje mi się, że tu kabel. O właśnie. Jeszcze sobie dotankujemy troszeczkę. A nie dużo, bo też <laughs> niestety trzeba oszczędzać. No i dobra, widzimy się w sklepie. Dobra, dojeżdżamy powolutku. Eee, no właśnie, trzeba będzie, kurde, kupić zaraz tę dmuchawę. O! Oho! Ktoś tu się faktycznie na jakieś, kurde, leśne eskapady wybiera. Ty to fast track jest? Uuu. Uuu. Ładny. Jakiś taki customowy. Leśny, spoko. Sampuroselnew. Ładne. Kurde, kto? No nie wiem. Dobra, nieważne. <laughs> Pewnie się dowiemy. Ale nic to na razie. Kabelek. Cyk. Dobra. Eee, tutaj. Mhm, zwróć. Tak. Bardzo proszę. Oraz bym potrzebował, proszę pana, jeszcze to jest technologia Bell prawdopodobnie. Tu, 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 tu. Powinno być może coś ze zwierzętami? Eee, tu, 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 tu. Hmm. Tak. Dobra, i to jest S S L, to jest front loader, to jest telehandler, czyli ten nas interesuje. dwa trzysta. Ale nie mam wyjścia. No, w tym momencie niestety nie mam wyjścia. Ciekawe, czy bele kiszonki mógłby ją <laughs> rozrzucić po prostu tam. Nie wiem, ale coś, coś tu się dzieje większego chyba niż mniejszego. A, jakiś kurde na tył by się przydał w sumie obciążnik, ale nie mam i mnie w sumie teraz nie stać, żeby go kupić. Także no po prostu Trzeba będzie sobie poradzić jak jest. No ale ten J C B jest całkiem dobrze wypośrodkowany, więc, więc powinniśmy dać radę. Widzimy się na farmie. Dojeżdżamy. Natomiast <clears throat> e, trzeba będzie zabrać, kurde, tą chyba belę słomy owcom, bo nie mam. <laughs> Nie mam jeszcze bel słomy. No nie mam, nie mam. E, no to dobrze, tam jest, widzę. Jest, dobra. Także zrobimy takie machnią. Dobrze. Zostawmy to tu. Eee, a? Mam te widły? Nie. <clears throat> Bo całość odczepiłem, a chciałem... <clears throat> Co jest z tym głosem, kurde, dzisiaj? A chciałem odczepić tak. No. Dobra. No, a tu jest trzy i pół tysiąca jeszcze litrów. Czy ja to jakoś włożę sensownie? Nie wiem. Eee. Eee. Jak się nic nie wydarzy złego, to powinno być ok. No właśnie. No tak, żeby to delikatnie teraz, kurde. W sumie skoro tu jestem, nie zaszkodzi dorzucić. No i tą jedną <laughs> belę z słomy będziemy przerzucać pomiędzy krowami i owcami. No ale dobrze, że owce potrzebują w sumie. Nie wiem tak naprawdę, czy potrzebują specjalnie e, słomy do legowiska. Ale, ale skoro już tu jestem, to im dam, nie? Dobra, teraz ostrożnie, spokojnie. No, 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 no.
No i pytanie, czy tu jest tutaj. No dobra. No i pytanie, ile potrzebują, kurczę. No słoma jest. Nie, no to na spokojnie tej słomy starczy. O, o, o. To jest bardzo dobry pomysł. Krowo! Dobrze. Wiecie co? Zostawmy sobie w sumie może to tu. Razem z tą słomą. Dobra. No i właśnie kwestia jest, kurde, tej kiszonki. Eee, hmm, jak to, kurde, zrobić? Kupiłem łyżkę po prostu. Mam nadzieję, że przyda się. Nie, wydaje mi się, że się przyda tak czy inaczej, więc trzy i pół, nie, trzy dwieście kosztowała. Więc e, mam nadzieję, że damy radę. Bo rozciąłem tę belę faktycznie tutaj. No i teraz będzie mi łatwiej w sumie gdzieś znaleźć miejsce, miejmy nadzieję. Że to powinno być tutaj po prostu, nie? Ale... Okej, znalazłem tutaj po prostu. Po tej stronie. Także być może tamtą belę, którą miałbym. Oho, no dokładnie. E, to też mógłbym po tej stronie po prostu zostawić, być może. No, krowo, krowo. Już się gnojówka, nie gnojówka, tylko obornik zaczyna produkować, jak widać. No właśnie. Co to w sumie go zbierzmy? Eee, okay. <laughs> Trochę, trochę gnojówki, trochę gnojówki tylko. Trochę obornika, trochę sianka. Właściwie kiszonki. Sianko też będzie za chwilkę. Mam nadzieję, że z siankiem nie będzie takich problemów. No, kurde, nie do końca. Moment, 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 moment. Zobaczmy. Nie, no jeszcze potrzebują troszkę. Tak? To się zrobiło? Tak, zrobiło się. Dobra. Mm, w sumie zostawmy tę łyżkę tu, bo nigdzie indziej ona się na razie nie przyda. A my potrzebujemy zabrać nasze widły do bel i przywieźć tutaj siano.
No jest trochę roboty z tym, ale dobrze, że byliśmy przygotowani w sumie na te wszystkie ewentualności. No, trzydzieści osiem tysięcy, kurde. Zostało mało pieniędzy. No teraz tylko, że po prostu mam nadzieję, że do góry z tym wszystkim. No czekamy na plony. Chociaż plony i tak w większości będą właśnie dla zwierząt, więc to też takie jest sobie, o. A właśnie, miałem zobaczyć, czy... Mm, nie, nie potrzebują krowy, marchewek. Zresztą to bez sens, bez sensu by było trochę, nie? Ale świeżutkie sianko. To trzeba przyznać. No i właśnie, pytanie, czy po prostu mogę tak zostawić, czy nie? E, mogę tak zostawić, bo jest cztery tysiące sześćset, a było sześć tysięcy, więc na spokojnie. E, ale... Ty, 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 ty. O, to muszę wyłączyć. No. Dobrze. W takim układzie, kurde, działa to. E, sianko, sianko, no i yy, właśnie, potrzebujemy naszą lucernę albo koniczynkę. I to w sumie tyle z takich rzeczy. E, pytanie właśnie, jak to tam rośnie. Co prawda to parę godzin było, więc, <laughs> więc raczej się nic nie zmieniło. E, no i dobra. Więc w sumie e, na ten moment to chyba tyle, co mogę zrobić. Także czekamy. Czekamy na wzrost naszej koniczyny. I do zobaczenia za chwilę. A cóż to tam za hałasy za oknem?
Ech. Właśnie, kurczę, deszcz pada, ale masakra. Dość wysoko te okna <laughs> są tutaj. Dobra, no tak, niestety, gościu był wysoki dosyć. Natomiast y, też, kurde, dostałem telefon wczoraj wieczorem, żeby zawieźć już tę e, prasowarkę do Bell, którą mamy <clears throat> od pana Harry'ego. Więc kurde, no nic, no trzeba będzie pojechać, kurde, i mu oddać, no. Powiedział, żeby zostawić na pastwisku dla owiec. Dobra. W garażu pada? Kurde, dach przecieka, co za masakra. Dobra. Zamknijmy sobie garaż, bo mi napada tu, chociaż i tak tu jest spad, więc cała woda powinna wylecieć. Wypłynąć, dokładnie. O, dobrze, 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 dobrze. Kurde, ciągle z tym przejazdem tutaj mam problem. Wydaje mi się, że on jest troszkę dalej, w sensie ta droga tutaj. Eee, natomiast... Dobrze. A, zostawmy sobie tutaj. Okej. Okay. Ale zanim, zanim pojedziemy, to wiem, że owce potrzebują siana, więc J C B będzie potrzebny w tym celu. Już sobie wycieraczki włączę w razie W. Całe szczęście, kurczę, że pada, bo wtedy szybciej wzrosną roślinki. Bo już jak widzicie, wczesne lato jest. Także no. Okej. Okay. Także trochę sianka damy. No i trzeba będzie faktycznie zrobić, wydaje mi się, że chociaż można by sfermentować w silosie, tak mi się wydaje. Muszę sobie ustawić na równi. Ciach. No. Za płytko.
Jak tam? Uuu. Widzę, że wełna się produkuje bardzo dobrze. Także moje milusińskie owce. Eee, no, zjadły wszystko, kurde. Wydaje mi się, że to jest po tej stronie, nie? Tak? Dobrze mówię? Nie, nie po tej. Troszkę wody. Chociaż pada deszcz, no ale świeża woda to jest dobra sprawa. Z kanalizacji, aniżeli deszczówka. Tak, działa to? Działa. Git. Co prawda deszcz pada, więc prawdopodobnie tę belę zabierzemy stąd. Chociaż mogłem w sumie podjechać i ją nabrać na widły znowu. Więc zostawmy tę belę tu. Gdzieś. No zostaw, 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 zostaw. Zostaw tę belę. Moment, bo jak zwykle problemy z tymi belami. Dobra. Także powinno być na razie ok. Uwaga, żeby nie, nie przejechać żadnej owcy z drogi. I, no i jak mówię, pojedziemy teraz do pana Harry'ego. Oddamy mu yy, tę prasownicę. A, czy ja w sumie potrzebuję tego tura tutaj? Wiecie co, zostawmy go może. Znaczy same, same widły zostawmy. A tak to jakiś obciążnik na przód może się przydać. Zwłaszcza, że to nie przeszkadza. <clears throat> Dobra, belę mam tu. Znaczy belę, prasownicę. No bel mam tu, krówki. Krówki chyba ok. Są. Dobrze. Eee... P T O nie podłączam, bo nie ma, nie ma po takiej, takiej potrzeby. Tutaj troszkę sianka, kurde, jest w środku, no ale trudno. To pan Harry będzie miał. Włączmy sobie światło ostrzegawcze. A, można. Chociaż odbijają mi się w szybie, więc... Więc może nie. Już tu kurde woda. I powolutku dojeżdżamy.
No. Coś tu się zmieniło ciekawego? O! Ślady. Brama otwarta. No właśnie miałem zostawić tutaj. <gasps> Dokładnie. Czyli to pan Harry zakupił, no. Widziałem, że jechał, kurczę, wczoraj tym naprawionym swoim manem. Uuu, to coś się czuje. Wycinka szykuje. Nie czuję, że rymuje. Dobra, ale nie po to jesteśmy tutaj, żeby sprawdzać to wszystko. A, zostawmy mu w sumie tutaj. Niech ma. No dobra. No i w sumie tyle. Dobra, to ja idę jeszcze pogadać z panem Harrym. A my, kochani, widzimy się. Wiecie co, zamknę mu to. Tę bramę. Bo mu owce jeszcze uciekną. No, sporo tych owiec ma. Ech, w sumie. Skoro już jestem. Dokręcę mu wodę, niech ma. <laughs> Dobra. Eee, no, te maszyny spoko tutaj. Kosiarki, nie kosiarki. Tu się na razie zaparkuję, bo deszcz pada. Przebiegnę się szybko. Chyba on tam ma domek, tak, z tego co pamiętam. Także, kochani, na tym zakończymy. Ja sobie pogadam z panem Harrym, co to ma za sprzęt i, i w ogóle o co chodzi. No i widzimy się w następnym odcinku. Kiedy to będziemy coś działać bardziej chyba. No może pan Harry będzie chciał nas tutaj poprosić o pomoc, kurczę, z tym. Coś z tym drzewem, ale nie mam pojęcia. Pochwalimy się, że mamy krowy, mamy owce. Nie no, owce to mieliśmy wtedy, ale... No dobra. Także kochani, dzięki za uwagę. Ja już pukam do pana Harry'ego. Trzymajcie się. Pa, pa.